Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol,
Hej Vlogmas, dzień dwudziesty drugi.
la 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 la.
Ja myślę, że to jest odpowiednia pora na to, żeby zabrać się za pakowanie prezentów, korzystając z okazji, że chwilowo nie ma Nikoli i Oskar śpi. Więc chociaż część, bo naprawdę już zostało mało czasu przed tym szaleństwem gotowania. Oprócz tego chciałabym zrobić dzisiaj jeszcze pierniczki. Ech, nie wiem, chyba będą bez lukru, ale to nic. No więc zabieram się chociaż część, e, popakuję. Spójrzcie, ta torebka jest piękna, po prostu piękna. Dobra, na razie wzięłam dwa, tam jeszcze dwa zostały. Pakujemy.
Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Robimy pierniczki, czekam jak mały wstanie. I powiem Wam, że problem jest straszny z lukrami. Nie ma totalnie nigdzie, już w kilku sklepach, ale wydawało mi się, że coś mam. Tu się masło jeszcze, wiecie, co to jest, y, y, wydzielona porcja, no i czekam, aż się troszeczkę rozpuści. Y, I tak czekam, i tak czekam. No więc, zobaczcie, miałam tutaj nawet nówki sztuki, więc cztery, tutaj są jakieś takie dwa używane, ale są dwa nowe białe. No super, jakieś y, takie polewy kolorowe. No i czerwony jeszcze mamy cały, mamy zielony. No tutaj co prawda jakieś resztki, Ale mamy. No to genialnie, bo myślałam, że będą pierniczki już bez, już myślałam, że jakąś polewę, nie wiem, czekoladową kupić i tak, bo Nikola się uparła na to. Dla mnie by wystarczyły cukier puder, ale no ale Nikola chciała, no więc no więc dobrze myślałam, coś mamy i będą one idealnie pasować tutaj do tej choinki. Eee, tak, upieczemy i tutaj, a tutaj moja cała papierologia, że ja, gdzie muszę jeszcze zadzwonić i tak dalej, tak sobie tutaj kładę. No, także dzwonić, a dzwonić po prostu z tymi szpitalami to jest tak, że no, mówiłam Wam na Insta, że mam skierowanie na CITO, ale co, skierowanie jest złe, więc trzeba jechać po to, żeby doktor łaskawie mi poprawił. Super. No ale to nic. Dzisiaj się y, interesujemy pierniczkami. Super. Aż mam smaka na nie, powiem Wam. <laughs>
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Dzień dobry kolejnego dnia. My tutaj jesteśmy z łyżką. Taki zlepek będzie, vlogmas zlepkowy z dwóch dni. Gotujemy kaszę i idziemy zaraz spać. Mama musiała jechać załatwić sprawy i byliśmy jeszcze przy okazji na małych zakupach. Sprawa związana z moim <laughs> skierowaniem wystawionym źle i tak dalej. Okazało się, że pani w recepcji wszystko źle zrobiła. Nieważne. Co ci mam dać? Tu są tabletki, Nikole boli gardło i jakiś nas łapie wirus. No po prostu fenomenalnie. A ty co chcesz? Gdzie chcesz iść? To wywal to. Mama to, o to do kosza wyrzucisz, dobra? Nie, bo to jest Nikoli. Idziemy zaraz spać? Idziemy, bo ci spać chce. Nie płacz. Chodź. Nie płacz, synuniu. Chodź, kochany skarbunku. Ach. Mój kochany synusiu. Powiem wam, że obeszliśmy e, tyle miejsc, żeby kupić lukrę. Wszystko wykupione. Udało mi się kupić złoty, zielony i e, czerwony. Chociaż one są takie, wiecie co, że nie wysychają i cały czas są takie mokre. Ale nic nie było. No i oprócz tego kolejna rzecz, która byłaby na kolejny, na liście, ale już kupiłam, to szumy to woda. No więc jeszcze może w jednym sklepie mąż zobaczy. Białego potrzebujemy. No żeby Nikola sobie te pierniczki trochę wczorajsze, bo jednak tamte się okazały, że takie są niby nowe, ale nie chciało to lepić. A tutaj jest jakaś paczka, więc sobie otworzymy później na spokojnie, jak tylko małego uśpię. Czekajcie, co to jest? A, to jest paragon. Gadu, gadu, a tutaj no proszę. O nie. O nie lubię tego. Nie, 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 proszę, nie. Dobra, przyszła pora otworzyć paczkę. Mam tutaj nożyk. <laughs> Zobaczcie, jak przypalony. Przypaliłam go po prostu, cebulę opalałam i, i on tak się przypalił. Teraz zmienił kolor. Mam nadzieję, że uda mi się coś dokupić, ten lukier jakiś. A ja tutaj mam tą paczkę, więc sobie otworzymy i zajrzymy, co tam w środku jest. Otworzyć, to się otwiera. Kolejny dzień, który mnie zjechał. Ci wszyscy lekarze. Lekarz, który na mnie nakrzyczał, że jest dobrze wypisane skierowanie. Co się okazało, że jest faktycznie źle. Wszystkie skierowania ze szpitala byłyby złe, źle wypisane. W rejestracji pani źle wypisała moje dane. Hm. Cudownie, dużo czasu straciłam tam. Bardzo. Dzisiaj nie jestem na świątocznie, bo jakoś nie miałam ochoty na czerwony sweter, mówię, włożę żółty. Dobra, będę sklejać pierniczki, ale dzisiaj jeszcze chciałabym, żeby te pierniczki Nikola dokończyła. Nikola coś rozkłada. Hmm, a do świąt już coraz mniej. Otworzymy sobie później kalendarze. E, dobra, otwieramy paczkę. I wy widzicie pierwsi. I co widzicie? O, <laughs> o kurczę.
Co to jest? Golden Rose? Mm, ojejku, ja już tak dawno nie zamawiałam żadnych kosmetyków z pielęgnacji, że nawet już nie wiem, co to jest. Golden Rose znam. To jakaś, jakiś jest krem do rąk? Nie wiem, zaraz sobie zobaczę. Jakaś taka próbeczka bardzo ładna. Tutaj mam e, dwie próbki z Inglota. Podejrzewam, że to jest albo olejek do paznokci, albo po prostu kle, krem. Chronisz przed dziećmi. E, krem do dłoni z, <laughs> z Inglota, ale zawartość to jest... Pokażę Wam z tej strony, tak ciut, ciut. W szoku, że tutaj jest tyle rzeczy i są to rzeczy do paznokci. Mamy tutaj pyłek. Wow, taki różowo-granatowy do paznokci. Pyłek złoty. Pyłek fioletowy. Wow. No tak, bo nie będę otwierać, nie będę Wam zbliżać, bo to by sto godzin trwało. Tu jaki cudny, taki, taka zieleń opalizująca. Tu jakieś sreberko. Jakiś fiolecik kolejny i tu jest jakaś piękna zieleń. Wszystko w torebeczkach ofoliowane z pacenkami do paznokci. Mamy tutaj folię. Tak? To jest chyba folia. Taką marmurkowo-różowo-złotą do paznokci. Ma... <laughs> Ja wiem, od kogo to jest. Poczekajcie, sobie jeszcze zerknę, żebym nie pomyliła. To jest chyba tak od, od Katarzyny. O matko, dziękuję Ci. Pilniczki, zestaw olbrzymiej ilości pilniczków. Pilniczki, tu mam sto na sto osiem, o gradacji sto na sto osiemdziesiąt. Super one są. Co tutaj jeszcze jest? Pojemniczki takie na organizację cyrkonii, jakichś takich pierdółek mm, ponumerowane do tych, do paznokci. Wow, mamy tutaj ee, z Semilaka, co to jest? Top. Więcej pilniczków. <laughs> Ona zawsze do mnie pisze, nagrałabyś coś z tymi paznokciami. No, teraz to nie wiem kiedy, jak, ale kolejny zestaw. Kolejny taki mini, mini kosteczki do paznokci. O, a to sobie miałam kupić kiedyś. I tak zawsze jak yy, robię paznokcie, wiecie co, to by mi się przydało. I tak zawsze jak jestem, to zapominam, a potem, e, wiecie, to są takie pojemniki, co się przelewa, nie wiem, przypuśćmy cleaner czy coś i wiecie, Naciskamy sobie i wacik się namacza, a nie, że trzeba tak przelewać. I są tutaj dwa takie piękne różowe. Jakaś jestem ospana, powiem Wam, zaspana. Muszę teraz sobie kawę zrobić z takimi tutaj tłoczeniami. O kurde. Dobra, lecimy dalej. Mm, tu mamy top. Jeszcze jeden, teraz z Neonail. Tutaj mamy... Czekajcie, bo ja nawet nie wiem, czy to jest też top? Tu jeszcze, tylko że tu jest jakiś inny top. Dobra, ja później sobie patrzę. Tu mamy jakiś z Inglota e, lakier. A czekajcie, otworzę. Jakiś taki beżowo-różowy, tak? Czy mi się wydaje? Tak. Bardzo taki ładny. No jeszcze... O, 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 się przelało. O, czekajcie. Kolego! Ej, no wiecie co? Dobra, udało mi się. Bo taki się bąbelek lakieru robił i nie chciałam, żeby się wylało. E, tutaj mam jakiś e, też z Inglota. O, też taki pudrowy róż, kolor. Kolejny z Clarins, Pink pięćset cztery. Taki nudziaczek. Bardzo ładny, padający w fiolet. Ja tak Wam nie pokazuję, tylko pokazuję sobie. sobie. Mam wrażenie, że usnę zaraz. E, tutaj jakiś żel. Nie znam w ogóle tej firmy. Co to jest? To jest też taki delikatny puderek, kolor. I jest tutaj jeszcze, są takie dwa fiolety kolory. Coś takiego i coś takiego delikatniejszego, już nie będę otwierać. Tutaj jeszcze jest coś. Co to jest? Taką pipetką szklaną. To jest coś, jakaś, jakiś olejek? Suchy olejek, czekajcie. Suchy olejek ze złotymi drobinkami, tak? A zobaczę. Aha. O, jak to pachnie ładnie, jak taka oliwka <laughs> dla dzieci. I jeszcze mam tutaj z Clarins. Auż, mm, ale fajnie, to mi się mega przyda. Mam tutaj po prostu żel do paznokci. E, z Clarins, którego używałam też. Tylko że czy to ma jakiś kolor? Czy otworzyć to, czy nie? Tamten mój jeden jeszcze go nie zużyłam, bo to jest y, bardzo wydajna rzecz, naprawdę. Dobra, to nie będę otwierać. A nie chcę już mi się tutaj czytać. Pink, milk pink. A, czyli taki mleczny. Mleczno-różowy. No, dziękuję. Nie spodziewałam się tyle tutaj niesamowitych rzeczy. I te buteleczki, no super. Cała, y, całe pudełko pięknych rzeczy.
Po prostu wszystko mi się przyda. W pudełeczku sobie to zostanie, bo pudełeczko jest idealne do tego. I tyle pilniczków. Taki pilniczek, ten malutki, to spokojnie sobie taka kosteczka, to ten malutki można sobie gdzieś do torebki wsadzić. Ach, dziękuję bardzo. Bardzo jestem zadowolona. No po prostu. Super. I tyle pyłków kolorowych. Te zielenie mnie tutaj kuszą. Ja sobie muszę dorobić paznokcie, w dalszym ciągu nie dorobiłam. Ale może taką zieleń bym sobie cyknęła, albo może takie złoto. Ono naprawdę jest piękne, to złoto. Widzicie, jakie intensywne złoto. Naprawdę mega widoczne. No więc niesamowicie. To są chyba jakieś polerki. Tak. Uuu, ale fajnie. No to teraz ja mogę się bawić dalej w moje paznokciowe czasy. Tylko teraz potrzebuję kogoś chętnego, żeby ktoś przyszedł i posiedział mi tak z dwie godzinki przynajmniej, żebym mogła sobie poszaleć z paznokciami. Kto jest chętny? Dziewczyny, jesteście chętne? Dobra, także dziękuję. O, jeszcze tu jakiś pilniczek uciekł. Dziękuję Ci, Kasiu, za piękną paczkę. A ja zabieram się za robienie kawy, bo zaraz zasnę. Uuu, zastanawiam się, czy ja mam robić kawę, czy co mam robić. Nie chcę mi się tego paznokcia robić. Jeszcze muszę dzisiaj kapustę wstawić, więc to będzie taki dzisiaj... Dzisiejszy vlogmas taki troszeczkę dłuższy. Patrzę, mamy list, moi drodzy, i mamy list, ja już zaczęłam otwierać. Troszeczkę zmokł. Mamy świąteczną kartkę od Zuzi. Mamy tutaj piękną świąteczną kartkę z życzeniami i nawet taki dzwoneczek śliczny. Dziękuję, super. Stawiam ją na miejsce tam, gdzie powinna stać i dziękuję bardzo. I ten piękny dzwoneczek, zaraz sobie go powieszę. No moja Nikolusia troszeczkę lepiej się poczuła i zaczęła dekorować pierniczki tymi lukrami, które mi się udało kupić. Także będzie więcej, będzie piękna złota gwiazda z kolorowymi kuleczkami.
No.
A ten to tylko przeszkadza. Daj mu, daj mu. Co ci dać?
Nie.
Nie? Dobra, to ja zabieram się za kapustkę do... Za kapustkę do czego? Do krokietów, a jutro co? Idziemy w ruch z bigosem i takimi różnymi flakami.
Nie otwieraliśmy kalendarza.
Oj, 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 o, a, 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 a. Tam jest kalendarz. Widzisz, jaki cwaniak?
Weźmiesz, przyniesiesz?
Gdzie kalendarz?
Uwaga, dostał się do szafki. Uwaga, uwaga. Już mi tu pergamin cały rozwalił. Zostaw te słoiki. No ładnie. Już ci więcej ptasiego mleczka nie dam. Oj, oj, oj. Świat przychodzi. Ciemna noc w jasności, promieni swej drogi, aniołowie. Już tego vlogmasa, moi drodzy. Oczywiście mój dzień się jeszcze nie kończy, ale też jakoś chciałabym o przyzwoitej porze i spać, no i to zmontować. Dobra, czyli mamy dwudziesty drugi. Pora na ostre gotowanie, powiem Wam, ostre gotowanie. I tutaj mamy odżywkę. Mm, jaka? Odżywka humektantowa? Uuu, na paznokcie to chyba sobie zrobię, nie wiem. A, a, może jutro, nieważne. Dobra, więc taka <laughs> odżywka. Dobra, przyda mi się. Mam nadzieję, że nie będą takie chemiczne te kosmetyki jak ten jeden peeling, bo jeszcze tak naprawdę nie używałam, tylko peelingu użyłam, no i jest mega chemiczny, że chyba nie jestem w stanie go dokończyć. No naprawdę bardzo nie za ładnie pachnie. Dobra, więc tu mamy odżywkę i lecimy do kolejnego. Kolejny, kolejny, kolejny. O, mamy tutaj. Uuu, tutaj mamy księżniczkę w różowej sukni. Tutaj mamy, tylko nie mówcie, że znowu musli, bo tak naprawdę przyznam się, ani jednego nie zjadłam musli. Wszystkie leżą. No i coś tutaj chyba mamy. Jakaś owsianka, tak? Szybka mieszanka do przygotowania kaszy jaglanej. Kaszki. Aha, nie jadłam. Zobaczę. Nie wiem, czy mi zasmakuje. Być może tak, być może nie. Nieważne, okaże się. Jutro mamy już dwudzieste trzecie okienko. I no i co, no i co, no i końcówuńka, końcówuńka. O, tutaj są dwa obok siebie. Z wami gorąco żegnam. Do zobaczenia, mam nadzieję, że uda mi się jutro jutrzejszego vlogmasa nagrać i skleić. Dobra, lecę, bo tutaj słyszę, że już krzyki są, awanturuje się mały. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa!